Witam. Parametry dla SAS. Biocompact 10 kW, 12 kW z opisem krótkim. Co i jak. I dlaczego tak jest, już tłumaczę. Zacznę od menu instalatora. Wszystkie uwagi mile widziane, bo ja też tutaj doświadczalnie wszystko doszedłem, ale może komuś pomoże to. Pierwszy temat, współczynniki PID. I teraz tak, współczynnik mocy kotła u mnie 100%. Ja tu nic nie ruszałem, dla mnie jest ok. Ale tu jest ważny parametr. Korekta wentylatora dolna. I tutaj jest do góry. I czemu to zapobiega? No najczęściej ten kocioł się przełącza na 1%. Jak jemu tam dobrze żre, to on sobie na 1% daje i normalnie to bardzo małe, bardzo małe obroty dmuchawy. No i to co powoduje? No, dymienie przede wszystkim i problemy z wybuchami, jak ktoś ma. Tutaj mam dosyć dużo, to jest niby max 12, ale to jeszcze 18 ze starego, to ma dużo wpływ na to, i tam obroty maksymalne i w ogóle. Ale tutaj, jeżeli ktoś ma problem z dymieniem podczas pracy, czy tam za szybko przechodzi na 1%, tu sobie zwiększyć dużo dosyć i wtedy jest elegancko. Tutaj jest no doświadczalnie, ale na pewno to trzeba zwiększyć. Górna to nie, no bo tam górne te jak tam się rozkręci, to jest ok. Nadzór, tu nadzór jest, ja nie polecam. To jest jak nie chcemy, żeby grzałka rozpalała kocioł. U mnie to działało, ale to mocno zakapca dosyć, cały czas się to tli. Ale na tych parametrach się utrzymywał, że całą dobę nie wygasł. Nie musiał się rozpalić. Także tu mam załączony na grzałkę, nie mam włączonego. Czas podawania peletu 4 sekundy. Przerwa 5 minut. Czas pracy wentylatora 14 sekund. Czas przerwy 4 minuty. Obroty. I to chodziło. Ale to tak się tli, zasyfia kocioł, że głowa mała. Tu z takich ważnych rzeczy, no większość pewnie wie, ale może ktoś nie wie. Kontrola temperatury pracy. Tutaj ja mam bardzo długi czas i krótkie czasy głupieje kocioł, ponieważ jak czujnik macie do rurki przyczepiony, to on Zanim zmieni temperaturę wody, zanim on sobie to wykryje, to już ta woda ma inną temperaturę. Jak jest krótki czas, to potrafi bardzo... Będzie każda temperatura, tylko nie ta, co ustawiłeś. Czyli powiedzmy, tam masz 39, mam zadanej, to on sobie cały czas albo zawór zamykał, albo otwierał. Po takim czasie ta woda się wyrównuje, jest ekstra, bardzo ładnie trzyma tą wodę na czterodrogowym zaworze. To tu się sprawdza to. Czas otwarcia, no to trzeba, to też ważne bardzo jest, to trzeba sobie z zaworu wziąć. To jest czas, najczęściej producent na tabliczce podaje, jaki jest czas otwarcia od 0 do 100% i to jest bardzo ważne. To musi być pisane, bo inaczej będzie głupoty robił. Skok jednostkowy co 3% mam. No można więcej, no zależy, czy się chce, żeby to szybciej. Tu jest dla mnie optymalnie, trochę nad tym tam siedziałem, bo mi tam świrował. Minimalne otwarcie, no jakiś zawsze powinno być, to tak się zaleca, no ja mam 5%, czyli że on się nigdy do zera nie zamknie. Zawsze sobie puści tej ciepłej wody trochę na zawór. No pogodówkę to według uznania, no jak ktoś lubi, czy ma być ciepło, no nie ma moim zdaniem co za mało dawać, bo to się szybciej pokój nagrzeje, a tak to się oszukuje, no to takie jest jak przyspieszanie samochodem powoli. Dla mnie takie są optymalne, grzejniczki ciepłe, jest w porządku. Ochrona kotła i powrotu nie robić, bo to wtedy zamknie czterodrogowy, to nie tu droga, musi być albo pompa przewałowa. No u mnie ja sobie dogrzewam powrót minimum 48 tutaj w instrukcji, żeby gwarancja była i nie niszczył się kocioł. Ja mam CWU, przez CWU puszczony na stałe powrót. Rurki zaizolowane w styropianie, pompka do CWU cały czas przez boiler idzie i grzeje powrót. Ja tam dużych strat nie mam. Dużych strat nie ma. Powrót jest spoko, tam 10 około, no widać 10-12 mniej. Zgodnie z normą, że tak powiem. Także myślę, że jest w porządku. Co tu ciekawego? No te parametry mieliśmy, nadzór mieliśmy. Reszta myślę, że nie ma tu ciekawych rzeczy. Serwisowe menu, kod znany. Kod znany. Teraz tak, po części będę tłumaczył. No tu wiadomo, no ja mam na minimum, 1 sekunda, żeby jak on będzie chciał. Maksymalna 6 sekund. Przerwa 11 sekund, maksymalna, minimalna, maksymalna, maksymalna 20.
Minimalny roboczy, no dosyć duży. Ja tam nie tego tlenu za mało, żeby nie było. Maksymalnie 32%, ale rzadko to jest. To zaraz po opóźnieniu na chwilę. Minimalne obroty 670, no mniejszych ja nie dałem, no niby mniejsze były dużo, ale to musi być powietrze. Temperatura spalin 205, no im większa tutaj jest wartość, tym będzie więcej w komin szło, bo będzie pozwalać na to. To też się wiąże, że jak komuś na 1% skręca ten wentylator, no to jest oszukane współczynnikiem dolnym. Gdy jak tutaj jest mniejsza wartość, to wtedy on sobie tą dmuchawę skręca i to takie zamknięte koło, nie? Komin nie idzie. Teraz jest ok, mam 120 stopni, nie? W kominie. Maksymalnie, to jak już tak się rozjara, normalnie do 110 spada, tak jak się pali, nie? To przejechaliśmy. Parametry wygaszania, no to nie, to tam myślę, że tu chyba nic ciekawego nie ma. Tutaj rozpalanie, czas podsypu. To jest takie minimum moim zdaniem, do którego doszedłem. Te fabryczne było za duże, za dużo tam się to zaczynało dymić. 35 sekund, pięknie, szybko grzałka to zapala i nie kopci się. Jasność bardzo niska. To tylko żeby złapało, bo to potem czujnik ten grzałkę niższy. 80 rozpalanie. Obroty nieduże. Obrotów nie przesadzać, bo wydmucha pelet. Wydmucha pelet, te takie drobne frakcje, no te duże nie, ale drobne wydmuchuje. Niepotrzebne aż tyle powietrza na początek jest. No i czujnik włączony, wiadomo. Tu na opóźnieniu, no to takich ważnych rzeczy. Obroty 27, większych nie, do 30 max. I jasność duża dosyć, można nawet próbować w górę. Wtedy on sobie te duże, duże parametry na dmuchania da, nie przełączy na tę pracę od razu. To z takich rzeczy ciekawych. Co tu jeszcze ciekawego jest? No to takie rzeczy, których niektórych w ogóle nie ruszałem. Z ciekawych jeszcze rzeczy, jak to chcecie sobie zobaczyć obroty. Widok ekranu testowy 5.1. Macie to fajnie wszystko opisane. Właśnie to jest te wartości z czujnika ognia, które tam są, te 80, 900, to jest tutaj. I ma obroty zadane, nie? Bieg to czyli procent jest podany, moc kotła. I tutaj sobie to pokazuje, ile w rzeczywistości ma. No ten współczynnik dolny uważam, że bez tego źle to działa, chyba że naprawdę jakieś bufory są i to zasuwa cały czas ostro. Ja mam tutaj czasami za mocny ten kocioł jest i trzeba było trochę pokombinować.
Wracam na zwykły. Co tu jeszcze? No ja myślę, że chyba to najważniejsze takie. W razie czego coś by ktoś potrzebował, to mogę nagrać. Mogę też... No powrót, mówię, powrót się grzeje w CW przez pompkę. Można sobie przewałową założyć i od razu z zasilania do powrotu. Musi się powrót być ciepły, bo inaczej wariuje. Te kotły wariują i się zaczerniają strasznie. No i co? No i moim zdaniem się nie da tutaj tego kotła ustawić, że on był taki wypalony. Tam czasami na tych filmikach widać, że biała komora, ale na 160 w kominie stopni i płomień potężny i dużo bardzo opału idzie. Żeby tam było 110, 120 na komin, to no to niestety będzie się brudził trochę wymiennik u góry, nie? Komora spalania i palnik wypalony będzie ładnie, ale te gdzieś tam te wymienniki będą trochę brudne. To jest sucha sadza taka, nie tłusta. Łatwa do usunięcia. Także ten współczynnik dolny polecam ustawić. Jak ktoś ma problem, to jest popularny dosyć problem z tym 1%. On wtedy strasznie tą dmuchawę dusi. No teraz się zmieniło na 20, bo wszedłem w ustawienia. No taki ten kocioł jest. Tutaj sobie dać dużo. Ja tutaj proponuję, jak ktoś ma 1% cały czas, to dać dużo. Pod maksa. I obroty minimalne tam pokazywałem, zwiększyć tak samo na 600 obrotów gdzieś. Górnej nie ruszam współczynnika. Współczynnik nie bawiłem się tym. Jak ktoś tam doświadczenie ma, to piszcie. Czy warto? U mnie na przykład mam wrażenie, że za duża jest ta moc, te 10 kW. Musiałby bufor być i gdzieś tą energię oddałem. Się rozpala dosyć często, nawet jak jest duży mróz. Styropian 20. Dosyć taki już jest posadzka 15. Podłogówka, no i to jest podłogówka, połowę, połowę grzejniki. Podłogówka bardzo niska temperatura, tam 22 stopnie może. To już gorąco jest, to po 22,5 do 23 stopnie w chałupie. Także tak to wygląda. No te kalibracje, wszystko według alarmu podaję takie rzeczy, które są ciekawostki. Ciekawostki. Nadzór działa na tych parametrach, co pokazałem, ale mówię, ta kapca bardzo mocno dosyć kocioł. On się cały czas tli, cały czas się tli ten żar i tam rozdmucha na chwilę. Także jeżeli ktoś ma problem z wybuchami w kotle, zbieraniem się dymu, korekta dolna jest do zrobienia i to pomoże. Jeżeli komuś wydmuchuje pelet drobny, to ma za duże obroty na dmuchawie. Przy rozpalaniu w szczególności. No i tą ilość peletu też jak zadymia czy wybucha przy rozpalaniu, to zmniejszyć na 35 sekund te podawanie. To tam za dużo fabrycznie było. Niepotrzebne. No bo jak za nisko się da z kolei, to grzałka nie rozpali tego peletu.
No i tyle. Jeżeli coś, to się dorzuci. Jeżeli właśnie ten powrót przez wodę, no to musiałem. No to nie jeszcze było źle trochę zrobione to u mnie i jedyny sposób, żeby sobie poradzić. Jeżeli tego jak wcześniej nie było, to po 30 z kawałkiem stopni powrót miał. Także za dużo, za mało. I tyle. Piszcie, jeżeli ktoś ma większą wiedzę. Jakieś ciekawostki chętnie posłucham, może coś jeszcze się dopracuje. Dzięki.